Emocji nie zabraknie w Wizji Sport. Sportowych emocji nie brakuje na tym torze gokartowym. Ten asfalt jest gorący nie tylko od słońca, które jest piękne dzisiaj w Warszawie, ale i od opon tych niewielkich gokartów. No i teraz po pierwszych biegach eliminacyjnych jest czterech zawodników. Jak masz na imię?
Witek.
Witku, czy to twoja pierwsza przygoda, twoje pierwsze spotkanie z gokartami?
Nie.
Od jak dawna bawisz się w to?
No od paru ładnych lat. Mało jeszcze.
Jak był taki mały, to już jeździł na gokartach, niemal profesjonalista, Witek. Drugi zawodnik to, jak masz na imię?
Andrzej. Andrzej.
Andrzej, jesteś tego pewien? Andrzej zdenerwowany, ale wiesz, nie słyszał. Andrzeju, powiedz mi, pierwszy raz?
Dwa razy u Hołowczyca na torze.
Dwa razy na torze Krzysztofa Hołowczyca. I tam z pewnością były emocje, emocje będą i tutaj. No i proszę, kto tutaj jest? Dziewczyna, jedna z pierwszych, które usiadły dzisiaj do gokartów na tym torze. Jak masz na imię?
Iwona.
Iwono, nie wierzę, że mogłaś wcześniej jeździć na gokartach.
Znaczy raz jeździłam na torze właśnie Hołowczyca, a tak to nigdy wcześniej.
Nigdy w życiu, amatorka, ale będzie walczyła o zwycięstwo. Pierwsza dziewczyna. No i w końcu nasz profesjonalista, z którym już się spotkaliśmy, Robert Kubica. Robercie, czasami bardzo trudno jest wygrać z amatorem.
No tak, i szczególnie jak tor nie jest pokręcony i nie ma gdzie wyprzedzać.
Będziesz walczył o zwycięstwo, nie dasz im forów?
Nie.
No, muszą wykazać się sportową rywalizacją, twardością, zakładają już kaski. Wszystko tutaj przebiega bardzo bezpiecznie, choć ogromne prędkości rozwijają te małe samochody. Za moment podjadą na linię startu, tam będzie start zatrzymany jak w Formule pierwszej. Bardzo proszę, wjeżdżają już na metę. Proszę, pierwszy gokart, kolejny. A ja już jestem w pobliżu Marcina Kwiatkowskiego, specjalisty od sportów motorowych Wizji Sport. I mam nadzieję, że Marcin skomentuje dla nas ten pierwszy wyścig po eliminacjach, do którego zakwalifikowało się trzech zawodników. Jedna dziewczyna, jest między nimi profesjonalista, będzie startował z drugiej pozycji, z tego drugiego rzędu Robert Kubica. Jakie ma szanse, żeby się przebić? Ten tor wbrew pozorom nie jest aż tak bardzo szeroki.
Ja myślę, że Robert, wykorzystując ogromną swoją płynność jazdy, powinien bez problemu przejść zawodników, którzy są przed nim.
Ruszyli.
Z tym, że tu nieważne jest, kto przejedzie pierwszy linię mety, tu jest ważny pomiar czasu.
Każdy wózek ma zamontowany element, który podaje do takiej komórki, która jest na linii startu i mety.
Czy każdy zawodnik de facto jego czas mierzony jest oddzielnie?
Sygnał, tak, jedzie. Tak, no nasza jedynaczka już miała problemy tutaj na zakręcie, na wyjściu, postawiło wózek. Wjechała troszeczkę za szybko. No widzisz, no to cośmy przypuszczali. Robert walczy, blokuje. Nie ma najszybszego wózka, to widać, bo zawodnik jadący z numerem 7 zdecydowanie mu odchodzi na prostych. Ale ja myślę, że technika, no właśnie wejście, schodzenie do środka, przyblokowywanie, no precyzyjnie przyblokował.
No i tu mieliśmy małe uderzenie w bandę.
Robert wykorzystuje całą szerokość toru, nabiera szybkości i mimo tego, że ma wolniejszy wózek, zdecydowanie dochodzi tutaj zawodnika jadącego w zielonym kasku.
Ale zobacz, cieszy postawa jedynej dziewczyny w tym biegu.
Tak, już jest trzecia, odrobiła straty. Ja myślę, że emocje grają tutaj ogromną rolę. To się tak wydaje, ale że to jest tak prosto, że jest owal, nie ma zbyt wielu zakrętów.
To niby zabawa, niby zabawa, ale każdy z nich chce wygrać.
Bić mistrza.
Każdy chce pobić mistrza, bo przecież jedzie tutaj, przypomnijmy, mistrz Włoch i Niemiec.
Tak, tak. No niestety nie polski, bo Robert w tym roku nie jeździł w Polsce, no ale nie ma się co dziwić, no jest to zawodnik już jeżdżący bardzo dobrze, na bardzo wysokim poziomie.
Ale powiedzmy sobie szczerze, nie mniej ważne jest to, że wygrywa na zachodzie również.
No, wygrywa w najmocniejszych dwóch ligach, bo wygrał we Włoszech i w Niemczech, a no według takich opinii fachowców to są miejsca, gdzie się najszybciej jeździ na gokartach.
Ten wyścig będzie trwał około 3 minut. Zapewne już niedługo zjadą zawodnicy do boksu. Wtedy my otrzymamy pomiar czasu.
Otrzymamy wydruk z komputera, na którym będą podane czasy najlepszego okrążenia każdego z tych zawodników. No myślę, że sądząc po tym, że Robert już jest bliski zdublowania tej trójki, to myślę, że zdecydowanie jeździ najszybciej. Zresztą to widać, jego szybkość widać na wyjściu z zakrętu. Bardzo precyzyjnie dochodzi do wewnętrznej, a następnie wypuszcza wózek, prawda?
Robert jeździ najszybciej, to jest mistrz, ale podkreślmy, dzisiaj tutaj przy dworcu centralnym na tym torze najważniejsza jest zabawa.
Nabiera szybkości. Bawimy się wszyscy, ale dostarczamy atrakcji. No nie ukrywajmy, że oprócz Roberta Kubicy, mistrza gokartowego, zaprosiliśmy tutaj paru mistrzów Polski w rajdach samochodowych.
Będzie Robert Herba, będzie Krzysztof Hołowczyc, który już był przez moment.
Będzie Mariusz. Także zaprosiliśmy także pilota Roberta Herby, bo sprawdźmy, jak ci zawodnicy, którzy siedzą na fotelach obok, jak oni sobie dają radę z kierownicą.
W trochę innej roli, tak. Uwaga, już zjeżdżają nasi zawodnicy, już zjeżdżają do boksów.
Wyścig zakończony.
My troszkę im to utrudniliśmy. I już są, już są. Robert, jest Iwona, jedyna, przypominam, dziewczyna, ale mamy nadzieję, że nie ostatnia. I kolejnych dwóch zawodników, Andrzej Witek No i zaraz, miejmy nadzieję, podejdzie do nas Robert. Robercie, zapraszamy cię do nas. Zdejmuje już kask. Wysiadają pozostali zawodnicy. No jak wszyscy zgromadzeni tutaj w pobliżu toru gokartowego przy dworcu centralnym widzieli, były ogromne emocje. I pierwsze wrażenie Roberta. Robercie, wszystko wskazuje na to, że wygrałeś.
Chyba tak.
Powiedz mi, czy przeciwnicy byli zdeterminowani w walce o mistrzowski tytuł?
Znaczy nie wiem, to trzeba się spytać ich. Nie było łatwo, start dopiero trzeci, później trochę walki i wygrałem.
Byłeś tam na początku przyblokowany trochę, ale poradziłeś sobie z tym bezbłędnie.
Jak było widać.
Klasa mistrza, 14 lat, ale już znakomita technika. Zapraszamy do nas, zapraszamy do nas. Nie udało się pobić mistrza.
No niestety nie, troszkę lepsza technika.
No ale ty jeździsz przecież od takiego małego, no i co?
Ale ja amatorsko, on zawodowo.
Okej, dobrze, zostawiamy to rozróżnienie na amatorów i profesjonalistów.